Radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu.
Co się stało, że Opatówek tak falowo grał bardzo w tym sezonie, bo były momenty, kiedy byliście mocno do przodu na fali, ale były też momenty w sezonie, kiedy dołowaliście i to strasznie. I trzeba było faktycznie drżeć o ten korzystny wynik utrzymujący drużynę na poziomie czwartej ligi aż do końca.
Ta runda pokazuje idealnie to, że na początku graliśmy optymalnym składem, czyli wszyscy byli zdrowi i mieliśmy serię 4 meczów. Później pojechaliśmy na Trzciankę i pojechaliśmy bez 3 podstawowych zawodników i jednak to się odbiło na tym, że to był niekorzystny wynik. Później znów mieliśmy 5 meczów i 2 remisy, 3 zwycięstwa i dopadła nas właśnie ta seria taka tych porażek, gdzie straciliśmy tam 3-4 zawodników podstawowych i jednak było ciężko ich gdzieś tam zastąpić. I to było gdzieś tam główną przyczyną i też doszło na pewno to, że też zabrakło nam szczęścia, bo w tych meczach z Kołem tutaj, gdzie mieliśmy wiele okazji, po prostu przegraliśmy, w Swarzędzu przegraliśmy 2-0, a tak naprawdę mieliśmy na 1-0, sędzia nie uznał nam bramki i ten mecz mógłby spokojnie na remis. I to, co zrobiliśmy właśnie w tym okresie, że mieliśmy te ciężkie wyjazdy, bo mieliśmy 4 wyjazdy, trzeba dodać i w ciągu 5 meczów graliśmy aż 4 wyjazdy i to też gdzieś tam trzeba dodać, że zawodnicy po prostu się nie poddali, wierzyli. Ja nic w swoich treningach i w swojej pracy nie zmieniłem i to przyniosło efekt na centrze, gdzie wygraliśmy też zasłużenie w tych derbach i te derby też pokazały, że jesteśmy charakternym zespołem, że mamy duży potencjał.
Jesteście w stanie utrzymać całą kadrę na przyszły sezon, bo gdyby faktycznie wszyscy zawodnicy zostali, to może być zupełnie inna gra, zupełnie inne rozdanie, nowe rozgrywki, rządzą się oczywiście swoimi prawami, więc całkiem może to inaczej wyglądać.
Oczywiście zależy mi na tym, żeby wszyscy zawodnicy zostali. Oczywiście jeśli ja też zostanę, bo jeszcze też nie, moja sytuacja jest gdzieś tam też jeszcze niewyjaśniona, ale przy tej kadrze, która teraz tutaj jest, gdyby wszyscy zawodnicy zostali, byśmy wymienili 2, 3 zawodników, których bym chciał, to na pewno byśmy grali tak jak teraz na wiosnę, tak punktowali, bo chciałbym zobaczyć tabelę teraz po wiośnie, to podejrzewam, że bylibyśmy w pierwszej połowie tabeli i to właśnie tak by mogło wyglądać w nowym sezonie, ale tak naprawdę jaka będzie kadra, będzie zależało też nie tylko od nas, ale od klubów, z których mamy po prostu zawodników.
Trenerze, to brakuje kontraktu dla pana, czy są propozycje dla pana, jak to rozumieć?
<clears throat> Znaczy, ja mam umowę do końca czerwca, czyli do 30 i nie rozmawialiśmy jeszcze o przedłużeniu jej, dlatego że no, naszym celem było utrzymanie. Ja też tutaj przyszedłem po to, żeby utrzymać zespół. Ten cel został osiągnięty, więc teraz można już śmiało siadać do rozmów z zawodnikami, no i też ze mną.
Kiedy rozmawiamy akurat w szatni, chyba jedna wielka impreza. Wy naprawdę macie taką świetną atmosferę w drużynie?
Tak, nawet gdy były te porażki, to trzymaliśmy się razem. Ciągle zawodnikom powtarzam, że trzeba wierzyć, że musimy trzymać się razem, że musimy cały czas się wspierać. Nie możemy się poddać teraz i nie może umrzeć duch zespołu, który mieliśmy tutaj, bo tak prowadziłem tą drużynę w tej rundzie, żeby właśnie ten duch ciągle był i żeby ci zawodnicy po prostu potrafili za siebie walczyć, pracować i nie poddawać się. I tak tutaj ze Skalmierzycami graliśmy w 9, przegrywaliśmy 1-0 i wyrównaliśmy na 1-1 i mieliśmy jeszcze okazję, żeby ten mecz wygrać. To pokazuje po prostu, jak dobrze jesteśmy przygotowani też fizycznie. Tydzień temu graliśmy w Śmiłowie w 10 od 25 minuty. Prowadziliśmy 1-0, strzeliliśmy na 2-0 i wygraliśmy i straciliśmy gdzieś tam bramkę po karnym i też bardzo dobrze wyglądaliśmy fizycznie i zawodnicy, którzy wchodzą, dzisiaj też pokazali, że dają nam dużo z ławki i to jest bardzo, bardzo cenne.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.